Starszy Margo i witam was w kolejnym odcinku. Ogólnie jest taki cyrk, że pozbywam się swojego całego majątku. I tutaj graczowi oddam cały mój majątek. Niestety, albo i może stety. osiem kropka M. I tu dajemy Enter. No i patrzcie, jak to wygląda. To wygląda kurwa przekozacko. Ale sztos. Zrobię sobie screena. No i dobra, akceptujemy to. Kozak. Kurwa, chcę i mam. A ile to ma e, S A? O więcej S A nawet ma, albo to na tropów. No ale dobra, kupiliśmy lega na maga i jest git. Gdzie mam naszej? I kasy mu nie dałem. Wow. O kurwa, dobra. Ale beka, napiszę mu. O kurwa. Ale cyrk. Dopiero teraz mi napisał. Wow, sorry ziomeczku. Dam ci na razie tak. Dobra, akceptuj. jeden siedem i ci dam dziewięćdziesiąt dziewięć, bo mi zabrało. Dobra. Ale beka. Dobra, dziewięćdziesiąt dziewięć M. No i dobra, jestem spocony. Przed chwilą biliśmy gąsa i spadła to taka legenda. I jej nie złapałem, nie, nie udało mi się. Ale mamy teraz łowczyni wspomnień i zacząłem nagrywać. Tydzień nie grałem, miałem pożyczkę. I nie miałem dużo tej pożyczki, ale no nie miałem jakoś weny, żeby ją spo... Legenda! O kurwa! <laughs> Ho, ho, ho! Ale beka! Jest, udało się, jest lega z łowki. Pierwsza lega na moim filmie, na moim kanale. Szkoda, że nie na moją profesję. Jakby to łapy C B K były. Ja, no nie wierzę. Mogę sobie tylko pierek u nich złapać. Jak to nie pierek w ogóle. Ale lega kozak jest, dobrze, że nagrałem, dobrze. G Z-ki Mariusz. G Z-ki. Normalnie shotgun, powiem wam. Zaraz zobaczę, kto je złapał. No i dobra, możemy zobaczyć, bo już je dodałem, tak. Dzisiejsza lega, co nie ma w ogóle podpisu. Nie wiem czego. Jest kolejna.
No i też nie ma podpisu. Czego to się tak dziwnie dodaje? Patrzcie, to jest pokonana tak jak moje ostatnie łapki, widzicie? Z Atalii. Ostatni dwudziesty czwarty dziewiąty. Ty, prawie nie miesiąc będzie, to tak nie jest źle. Coś tam grałem w tym Margonem. I tu są te łapki. Także łowca je złapał. Pozdrawiamy.